Witam serdecznie, ja jestem Zenek, ze mną jest tym razem cała grupa osób, cztery osoby, Randy, Fred, Wrzesień i będziemy się mordować z losowiskiem, czyli, <laughs> czyli z najnowszą bójką. Ona już chyba kiedyś była, tak mi się wydaje, też nie mam stu procent pewności, że...
Dwa razy.
No właśnie, ona chyba była tak...
Nie, dwa były na pewno.
No. Także zaczynamy, zrobimy takie, <clears throat> powiedzmy, salami, czy coś w tym stylu, zapomnienia.
Salami wigilijne.
Wigilijna, no właśnie. No zaraz, to ja wybieram swoją talię, czy ja gotowcom dostaję?
Nie, nie, to zbugowało się.
Gotowiec.
Trzeba najpierw do karczemnej wejść.
No właśnie, tak patrzę, coś się, kurczę, <clears throat> schrzaniło.
Teraz mi, teraz zaproszenie.
Okej.
Ja, ja ci
Ale wysyłaj. Dobra, to ja sobie wezmę tarda w takim razie. Łe, łe, łe. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
Mało ambitne.
Jak nie ambitny? To jest najbardziej ambitny bohater.
Skuteczna.
<laughs> Właśnie.
na bójce nie grałem. Szczerze?
No to jest totalny random tam bójka. To jest po prostu ta, ta bójka to jest królestwo.
Oczywiście, tylko mówię, że ogólnie
Królestwo R N G po prostu.
dwa razy to w ogóle nawet na bójkę.
Uter! Będę walczyć z honorem. Niech rozpoczną się łowy.
Okej. Te karty to już tak naprawdę nie wiadomo co tu odrzucać, no, bo tak naprawdę nie wiadomo ile to będzie kosztować, więc <laughs> wszystko może zostać i wszystko można odrzucić. Nie wiem, akolitę wywalę. <clears throat> Trochę słaby się wydaje. Ach, no dobra. <clears throat> Zobaczymy ile te cudaki będą kosztować na dzień dobry. O Boże. Naprawdę.
Gotowe.
Czarne z mleka te karty. Ja wiem, może trzeba było... <clears throat>
O.
Trzeba było nie brać tego kurczę Rexara. To jest tak patrzę, jakieś takie mizerne te karty dostał. <laughs> No jakby ten był za dwa.
Nie, nie, narzekaj, nie narzekaj.
No jakby on był za dwa, to by było nie najgorzej, no.
W pewnym momencie będzie. Ja bym na twoim miejscu...
No ten jest...
Nie, no, on ma potencjał.
Ten jest dobry. No ja wiem. Dobra, to będzie tak. Zobaczymy jak te karciochy się będą zmieniały.
Mam wrażenie, że to ma potencjał na bycie bardzo szybką bójką.
Tak, tak zdecydowanie.
No to, to szybko się kończy. Znaczy w zależności jakie karty dobierzesz.
No, no, no cóż. Co do tego. Ale
Okej.
Ja zaczynam od zagrał.
możesz teraz zrobić combo.
Standardowo
Ale możesz zrobić combo. Zenek.
No tak patrzę, tylko co to mam? To tym walnąć i tym walnąć?
No?
No to takie słabo trochę.
No, no, no.
No i tak nic, nic lepszego.
No ale zadziała.
No nic lepszego i tak nie mogę zrobić. <clears throat>
Fred Yoda.
Fred, fajna jest ta, ta ten, ten twój Darkest Dungeon jest zajebisty, ty, słuchaj, zajebista gierka.
No tak, no kurde stary, ja przy tym tyle nocy zerwałem.
No wczoraj do wpół do trzeciej prawie siedziałem, męczyłem się z tym, ale świetna jest.
Wrzesień w sumie też.
Na początku trochę trudno się wydaje, ale jak się później ogarnie wszystkie skille i tak dalej, to
Tak sobie myślę.
Ty już na Steamie go masz?
naprawdę... Mm, no, no.
Nie na mojej warcie.
Jest na jakieś przecenie może? Darkest Dungeon. Nie jest na przecenie, shit. Szkoda.
Rocket League jest na przecenie.
No, Rocket League tak, tylko że teraz jak dorwałem się do tych, kurczę, roguelike'ów, to ten, to może być zabawnie. A Rocket League, Rocket League w jakiej cenie jest teraz na tej przecenie?
czterdzieści procent taniej chyba?
No tam chyba po... Nie wiem, nie wiem szczerze.
Rocket League na tym, na G dwa A był tydzień temu po pięćdziesiąt złotych.
No na Steamie też tak jakoś stoi mniej więcej.
Aktualnie czternaście euro. czternaście euro.
Tak sobie
Hmm.
No, no to czternaście euro to nawet nie było tak.
myślę.
Nie
Czyli to będzie cztery dychy, no to to jest prawie, no pięć dych, no to tro, trochę ponad pięć dych. Eee, w sumie nie, no do czternaście to jest dość drogo, szczerze mówiąc.
Akolita!
Kolita mówisz? Kolita?
Tak sobie myślę.
No niech będzie to na Kolita, ale wolałbym...
Gotowe.
Czyli wrażenia z Darkest Dungeon jakie są?
Zajebista ta gierka, jest fajna. Nie wiem, czy będzie tak, wiesz, będzie cały czas tak wciągająca, bo może się po prostu zrobić yy, później trochę nudnawa, bo tam cały czas
Podobno.
A ty już nagrywałeś coś z niej, czy nie?
łazisz. Nie, nie, dopiero, dopiero testuję, wiesz. Znaczy uczę się tego po prostu. Muszę się nauczyć w miarę ten, żeby coś tam nagrać, bo nie chcę tak nagrywać na hura, bo to trochę bez sensu. Eee, Bombardier, Jesus Christ, no coś czuję, że ja tu wpierdziel dostanę, szczerze mówiąc.
Zaatakuj mi bota. Wybierz kartę.
Serio?
To ja błąd zrobiłem wtedy, bo myślałem, wiedziałem, że to jest ten sekret, ale myślałem, że coś zadziała.
Będzie boleć.
Będzie boleć, to fantastycznie. A Boże.
Nie no, dwie karty bierzesz, nie? Jakby nie patrzeć.
No niby tak.
Zatrzymany to tak przeciętnie.
Niech będzie bomba. Zobaczymy, co to za sekret tylko jest. No trzy dwa ekstra. Pomsta, Miodziu. O, to proszę bardzo. O,
Wszystko.
Ucieka.
o, może być, coś takiego. <clears throat> Chciałem, tak się zastanawiałem, czy umiejkę walnąć, ale to chyba nie ma sensu.
Kurde, ja mam nadzieję, że Darkest Dungeon będzie w końcu na jakiejś przecenie na tym Steamie.
No teraz jest na Allegro, znalazłem za trzy dychy. Stary, taniocha. Taniej niż na Steamie. No teraz jest na przecenie.
Na Steamie obecnie cztery dychy.
No a na Allegro znalazłem...
Jo, jest, na, jest mi...
Na Allegro za trzydzieści trzy złote znalazłem.
Za trzy.
Cen.
Normalnie kij do
Co jest? Co jest? Aha, tam.
Kij do Steama normalnie, tak?
To jest sekret?
No tak, no. No jako podarunek, no jako gift, nie?
Dobrze, ja widzę, tam jest sekret jeszcze?
Tak, to jest sekret jeszcze. <clears throat> Okej.
Aż dziwne.
A...
Bo ja nie, nie, ja teraz nie widzę czegoś.
To jest sekret, tak, jeszcze jest sekret jeden.
O kurde.
Noble Sacrifice?
Będzie boleć.
Dobra, nie będzie tak.
Tak jest!
O Boże, dwa jeden.
To było oczywiste.
No ja nie wiem, czy to jest rzeczywiste, no.
Wiem, że było oczywiste.
Mógłbyś kartę najpierw dobrać nawet.
No to teraz też mogę dobrać, no, no.
Zabiję mnie w następnej turze. Ja zabiję.
Dobra, niech będzie tak, no. Nie jest to może najlepsze, no co zrobić.
No, teraz Zenek masz duży potencjał.
No, zobaczymy, czy...
To wygląda jak plan.
Zobaczymy, czy ten, czy, czy wiesz, czy on dożyje do...
Przygotujcie się na ostateczny
<laughs> Ekstra. No mam, kurczę, potężnego dinozaura. Kolejny sekret, Boże, jak ja uwielbiam.
E, Mimo, mimo wszystko trzeba jedno przyznać, dożył.
No dożył, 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 dożył. Hmm, no fajnie.
Ale combo.
Kombo kosmiczne.
Bestie są mi posłuszne.
Zobaczymy, co dostanę za cudaka. <laughs> No fajnie. Może być.
Bym. Pyk.
O Boże, serio?
Pyk.
No, zajebiście.
A czemu to nie było odwrotnie?
Boże. Szalejący dinozaury. Drze tą japę.
Ja to...
I jeszcze teraz dostaję trzeciego i to będzie po prostu niezła zabawa już. Wszystko w facjatę? No świetne.
Czekam na rozkazy.
No przegrałem. Błąd zrobiłem z jednym.
Bestie są mi posłuszne.
I trusok.
To lol, serio?
To... <laughs>
A szkoda, że to nie ten drugi.
Fajnie.
Na kieł i pasu!
A, co tu zrobić?
Mm. Comeback is real.
Tak jest, po prostu. Znaczy ja tutaj, ja tutaj nigdy ten, tak naprawdę nie musiałem wracać, no ale dobra. Co on tam dostanie? Boską tarczę.
Czekam na rozkazy.
No i uwaga, co to będzie? Hm.
Mm.
<laughs>
No dobra. Kumback is real mówisz. A.
Na kieł i pazur!
Hmm, coś takiego.
G G w sumie. Zenek, mogłeś go zabić.
A no dobra, Boże. W sumie G G, no.
To byś się tam tym przejmował.
A to nagle comeback. Reno Jackson.
<laughs> To byłoby zabawne.
Opłony w górę, alarm czerwony.
A Boże, serio.
Czekam na rozkazy.
Poczekaj. I uwaga. Na facjatę. Nope. Au. Dinek poszedł się walić.
Zwycięstwo jest twoje.
No nie wierzę, poddał się. No i co, i co? Comeback i w ogóle takie tam jest real. Dobra, no mniejsza z tym, to teraz wypykajcie e, z Randym.
Fryderyk, zaczynasz, czy ja mam zacząć?
A ty zacznij, ja z chęcią popatrzę.
Dobrze, więc...
Moja ulubiona ten, moja ulubiona klasa. Najwięcej.
Mam się bać?
Nie, nie.
Wy, wy już gracie, bo ja nic tu nie widzę.
Mhm, zaczynamy.
No, mi się już pokazało, że wrzesień gra.
Nie, ja mam strzyżenie owiec, wiesz.
<laughs> Strzyżeniowiec masz, okej.
Zbieram widzów do Zenka. Możemy grać.
Za zgładziciela! Muszę chronić dzikie ostępy.
Jakoś to wygląda.
Okay. Jakoś. A idę do Randiego zobaczyć.
Ej, to wygląda nawet dobrze u ciebie.
Idę podejrzeć co ma Randy.
Okej.
A!
Bukle na dzień dobry, no też nieźle. <laughs>
O, no.
Ups.
Ty, jakim cudem ja widzę y, karty jednego i drugiego, ale jazda.
Ej, nie narzekaj.
Ty, fajne.
Jest spoko.
Widzę jedne i drugie karty, jakim cudem?
Nie wiem, ale to, to jest zajebisty patent na nagrywanie. Naucz się tego.
<laughs> No właśnie już się nauczyłem.
Jak się coś takiego robi?
No musisz mieć dwóch znajomych w takim razie i ten, odpalasz sobie jednego, później klikasz podgląd na drugiego i widzisz jedne <laughs> karty jednego i drugiego. <laughs> LOL. <laughs> Niezły bajer.
Ale...
Nie widzę obu. O, widzę oba!
No.
O mój Boże!
<laughs>
<laughs> Ale jasne, to za odkrycie dosłownie.
Ej, to jest po prostu zajebiste.
To jest imba shit, tylko że musisz na głowie stanąć, jak chcesz to oglądać.
No bo najechać myszką.
<laughs> No dobra.
Ej, ale zajebisty patent na
Albo monitor trzeba obrócić.
Poleciałem Hearthstone Mega.
<laughs> Monitor trzeba obrócić.
Tak, po...
<laughs>
No wrzesień powiem ci, że to się do, dla ciebie dobrze zapowiada bardzo.
No już dobra, nie, nie, nie komentuj już teraz. Jak widzisz to, ten, dwie łapki, to już nie powinniśmy nic gadać o kartach.
Ale nie, ja mu mówię o tym, że ma tego giermka i ten giermek jest nieruszony, to nie?
Myślałem, że sugerujesz coś o kartach, mówisz.
Nie, co ty? Randy jeszcze tutaj może zrobić zajebisty comeback.
O, dobra. Bukla. Ten bukla był za jeden, Chryste?
Ej no.
Czy za ile on był?
No. Za jeden.
Jezus Maria. Nieźle.
Łe, to źle przeczytałem teraz.
Musimy oczyścić słoneczną.
Co, co się porobiło?
Ja myślałem, że to, to zabiję.
No, prowokacja niewiele tam zmienia.
Hmm. Chyba tak.
No, pewnie, stary. Jezus Maria. Ta bójka jest po prostu kosmiczna.
O bo...
Jezus Maria, to jest jakieś po prostu takie R N G, że się w głowie nie mieści. Drzewo za osiem, a zaklęcie za dwa powinno być za, za dziesięć teraz. <laughs> Albo banany za dziesięć czy coś. Dosłownie kosmos. Au. Au, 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 au. Dawaj Choi się obrzucajcie bananami cały czas. Będzie zabawnie.
To jest super plan.
No. <laughs> Muloki.
Banany.
Banany, Choi, Choi banany, stary, to jest kombo najlepsze. No nie ten, come on.
Nie wiem, za słabe karty na...
Nie, no czemu wybrałeś tego, kurczę, szamana? Boże, przecież jest raczej średni chyba na tej bójce, nie wiem. Z, z tymi totemami.
Nie, średni. Ja już widziałem takie, takie tu gierki, że było mało.
Hmm. Dawaj tego, kurczę. Nad iskrownika, czy jak on ma, zobaczymy, jak to się zamieni i w co.
O, nienawidzę tej legendy, nie? Po prostu jej nie cierpię, ona mi psuła każdą grę.
No i wiewióra.
No właśnie. No właśnie.
Zajebiście.
To żeś mi doradził.
No i tak. <laughs> A miałeś coś lepszego do zagrania.
Polimorf.
No jasne. Dawaj, dawaj banany teraz, kurczę blade.
Dobra, to... Dawaj, ja też chcę mieć banany.
Trzymaj banana.
Więcej bananów. Więcej.
Więcej bananów.
Co jest? G G już jest? No nie. Ej, G G, tak szybko.
Dominik Wrzesień became a level thirty druid.
Uuu!
Świetnie.
No nic. Dawaj Randy z Fredem teraz.
Nie wiedziałem, że tyle klasy tą grą.